Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto kawowe. Potrzebować będziemy 3 jajka, szczyptę soli, 2 szklanki mąki pszennej, 3/4 cukru, pół szklanki esencjonalnej kawy, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, pół szklanki oleju, szklanka o pojemności 250 i łyżeczkę kakao. Jajka z cukrem i szczyptą soli ubijam na puszystą masę. Jajka już mam ubite, dolewam olej, dolewam kawę, dodaję proszek i mąkę. I mieszam. Tak, ciasto już mam połączone. I teraz do niewielkiej ilości, jeszcze zbiorę brzegi, do niewielkiej ilości dodam kakao. Tak 1/3. I dokładnie pomieszam. Tak. I mamy przygotowane ciasto. I teraz formę 17 na 27 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia i wykładam część ciasta. Rozprowadzam po całej powierzchni i polewam ciastem z kakao. Też starajmy się polać całą powierzchnię. I wylewam pozostałe ciasto.
Ciasto będziemy piekli około 40 minut w 170 stopniach. Ja zawsze powtarzam, że każdy ma inny piecyk, więc czas pieczenia musimy dostosować do własnego piecyka. I tutaj jeszcze też mam pozostawione ciasto i robię jeszcze te brzegi. I ciasto wędruje do piekarnika. Ciasto kawowe. Ciasto kawowe mam już pięknie wypieczone, przekroiłam na pół. I teraz zrobimy krem. Do kremu potrzebować będziemy 3 szklanki mleka. 2 szklanki mleka gotuję, a w jednej rozprowadzę 2 budynie. Dodałam 10 deko masła i tutaj mam 3/4 szklanki cukru. Cukier dodam na końcu, ponieważ on się lubi przypalać. 2 budynie rozprowadzam w jednej szklance mleka, a jak wspominałam, 2 szklanki gotuję. Na gotujące się mleko wlewam zawiesinę budyniową i cały czas należy mieszać. Na koniec dodam cukier. Budyń gotujemy tak 2 minuty, aż zgęstnieje. Mieszamy cały czas. Tak, budyń już mam ugotowany. Dodaję cukier i mieszam. I studzimy i ciepłą masą przełożę ciasto. Nie gorącym, ino studzimy taką letnią, ponieważ ta letnia lepiej się smaruje. Budyń już lekko ostygł. Wykładamy na ciasto.
I studzimy, a później dajemy do lodówki. Tak, cała powierzchnia jest pokryta i ciasto przykrywamy i studzimy. Ciasto kawowe. I tak oto ciasto kawowe mamy gotowe. Wierzch posypałam startą czekoladą. Teraz ukroimy kawałeczek. I tak wygląda ciasto kawowe w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto kawowe.